Cześć, jestem Przemek, wasz kandydat do samorządu uczniowskiego. Głosujcie na mnie.
Głosuj na Przemka, na pewno nie pożałujesz.
Będziemy się bawić na najlepszych wieczorach filmowych i dyskotekach.
A oprócz popołudniowych eventów czekają na Ciebie dni tematyczne, takie jak na przykład Mikołajki.
Przemek, nie zapomnij organizacji koncertów, bo każdemu należy się chwila relaksu.
Gdy na Przemka zagłosujesz, klub kibica uratujesz.
Przemek to wpływowy człowiek, a więc za jego rządów w Słowaku spotkasz się z ciekawymi osobami.
Rządy to nie zabawa, a więc pomożemy w zorganizowaniu wyborów do Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Zadbajmy o to, aby SlowakTV i Radio Mezę nie upadł, ale pamiętajcie, uwaga tramwaj!
Przemek zadba o każdego ucznia. Będzie kontynuował szczęśliwy numerek i niepytanie trzynastego dnia każdego miesiąca.